Lubię wychodzić w sobotę, wracać w przyszły piątek. Mam mordę na billboardzie, na błoty gabloty. Szafkę w przedpokoju ma, zostaw mnie w spokoju. Sprawy ważne i ważniejsze, możesz na mnie się nie drzeć. Czy nie umiesz po prostu kochać mnie? Transparentna być jak cień, jak butów moich biel. Moje ziomy wiedzą, że nie zawsze czas mam, ale zawsze znajdę jak trzeba most to most, ramię w ramię tak mur. Paruje mi bar, jeśli chcesz, to trzeba brać. Paruje mi bar od dźwigania ciężki świat. Paruje mi bar od przekazu inny stan. Paruje mi bar, paruje we łbie krak. Gra melodia nam, gra nam na harfie anioł. Nieprędko mi świętość, ale nie było za lekko. Trzeba było ciężką ręką. Staram się o dobro, mówi się, że wracam. Nie miałem nigdy kaca, odłożyłem packa, a teraz tylko się zatruwam. Gdy wzywa mnie praca, łatwo wchodzi muza. Kiedy peta sobie strugam, głód nie umarł. Z okna główka na podwórkach chwyta rap wersowy dwuta. Nieśmiertelna muza, wieczny tak Tupac. W śnieżno-białych butach, skaleczona dusza. I tak tego nie skumasz, o. Szczytu awangardo hulta. Paruje mi bar, jeśli chcesz, to trzeba brać. Paruje mi bar od dźwigania ciężki świat. Paruje mi bar od przekazu inny stan. Paruje mi bar, wam paruje we łbie krak. O, nie czuję komfortu w wielkich miastach. Stojąc tak z wszystkimi na tych światłach, myśląc o tym, jak spędzamy czas nasz. Myśląc o tym, jak trwonimy czas nasz. Y. Yo, dzięki Katowice, wielkie brawa dla Jimka!